Witajcie w ten piątkowy wieczór. Dzisiejszy dzień nieoczekiwanie obfitował również w opadówki i konwekcje. Szczerze nie spodziewałem się tego, że w ogóle dzisiaj dorwę konwekcję. Ja się tego w ogóle nie spodziewałem, tak szczerze. Na wstępie, jeśli jesteś nowy, nowa, zapraszam do subskrypcji po więcej nabijania wyświetleń oraz godzin na kanale, zwłaszcza przy filmach, które są krótkie i długie. Ostatecznie jutro wyruszam na zachód. Moim celem jest złowienie konwekcji idącej z zachodu w kierunku południowego wschodu oraz bezpośrednio z północy, północnego wschodu, północnego zachodu w kierunku południowo-wschodnim, południowo-zachodnim i południowym. Radzę, nawet nalegam, żebyście jutro fotografowali, bo naprawdę konwekcja kwietniowa w pierwszych dniach kwietnia, jeśli się zdarzy, to jest jeszcze malownicza. Więc zachęcam na jutrzejszy film. Za chwilę idę przeanalizować jeszcze przed kolacją modele synoptyczne i wleci prognoza. Cześć.